Zimne żyły, facet biznes ma w głowie. Znowu w lustrze obserwuję bice swoje. Ja dobrze wiem, że potem w kiosku kupi wiceroje. Potem z Dziunią wychla mało dietetyczne napoje. Potem na kebab, a w niedzielę zjedzą pizzę na dwoje. Ale to weekend, to się wcale nie liczy. Zwykle liczy kalorie, w ten weekend mało policzy. Kultywować ciało w stolicy, bez przerwy białko i alkohol, sami białkoholicy. Węszą biel jak Scooby-Doo, węszy tajemnicę. Węszą biel jak Scooby-Doo, węszy tajemnicę. Ha? Białkoholików ja tu stale widzę, co węszą biel jak Scooby-Doo, węszy tajemnicę. Potem węszą koks w kiblach. Ile w kokainie błonnika? Ha? 0 gram. Tydzień temu coś zmyślał, już nie robię tego od dzisiaj. Ha? Zero zmian, takich ludzi wielu znam. W ciągu tygodnia robią pompki, potem jedzą tran. 2, 4, 7 na siłowni ciągle siedzą tam. Hantel w dłoni, potem mają kielon tam. W drugiej popita, ile w coli błonnika? 0 gram. Jest problem, dobrze wiesz jaki. Po paru lufach masz ochotę na te wieśmaki. Brzuch burczy, nozdrza węszą niby zwierz jakiś. Leży butla przecież w piasku, stary, weź się napij. W ogóle tych problemów raczej tutaj masz sporo. Po paru lufach masz ochotę na te Marlboro. Nie jesteś tutaj z własnej woli, tylko za namową. Ty chciałeś zostać w domu, ktoś cię zabrał na karową i na plażową, chyba żeś tu się postarzał o rok. Łeb dudni, jakby dział się Paryż Dakar obok. Ziomek chce popity, syczy, harczy, błaga o sok. Lecz ta dziewczyna, co podoba ci się teraz, włosy splata na kok. Myślą, że to Miami Vice, człowieku. Wielcy bossowie tu balują za hajs kolegów. Połowa ludzi to gify, w kółko powtarza swe błędy. Druga połowa stoi w miejscu, to kraj JPEG-ów. WWA jest rajem sępów, rozwodzą się ze stylem i nie płacą alimentów. Niektórzy żyją tylko i wyłącznie dla weekendów. Codziennie tuzin zaproszeń na tuzin różnych eventów. Słuchaczu, każdy gra tu, ja i ty na widowni. Każdy gada, ile czasu spędził dziś na siłowni. Tylko ziomek, weź kolegom tu się przypatrz i policz, że 4/5 z nich wygląda tak jak Michał Milowicz. Ile w kokainie błonnika? Ha? 0 gram. Tydzień temu coś zmyślał, już nie robię tego od dzisiaj i zero zmian. Takich ludzi wielu znam. W ciągu tygodnia robią pompki, potem jedzą tran. 2, 4, 7 na siłowni ciągle siedzą tam. Hantel w dłoni, potem mają kielon tam. W drugiej popita, ile w coli błonnika? 0 gram. A 0 gram. Dziękujemy. Umowa o dzieło do ściągnięcia za darmo koniec czerwca z internetu. Dobra, i jeszcze ostatni raz przed ciszą nocną. Minutę mamy. A właśnie, niech Rumak się wypowie. Boże, ja nigdy nie dałem mu mikrofonu jeszcze jak chuj.
Ja się wypowiadam muzyką. Ale dzięki.
Ostatnia piosenka przed pójściem. Awizo!